Witam Was, widzowie, już w kolejnym odcinku na tym kanale. E, dzisiaj gramy, to już jest drugi odcinek z Atlantydy dwa zero. Gramy sobie tak na niej spokojnie dzisiaj. O, założę to sobie tą moją czerwoną zbrojkę, nawet nie wiem, skąd ją mam. E, tak sobie tutaj gramy. No i mnóstwo się pozmieniało. E, tutaj jest ten sklep z ostatniego odcinka, chyba mam coś za, za głośno Minecrafta. Tutaj mam magazyn z tego sklepu. O, tutaj jest właśnie zapłata. To, y, zabieramy sobie zapłatę od ludzi. Tutaj jest ten sklep. Naprawdę dużo przemeblowałem. Mm, Tutaj jest właśnie ta zapłata. Chyba to tak działa, że się wrzuca? Nie. E, tutaj mam tą skrzynię z takim syfkiem. Tutaj coś bym mógł dorobić. Górę zostawiłem na ciemno. Bo mi się tak po prostu podoba. Napiszcie, czy wam się podoba, bo mi tak. Co to jest? A to jakby... Kurde, co to jest tutaj? Już nieważne. Mam tajną bazę przed Julkiem, ale boję się, że ją wam powiecie, więc... Znaczy ją wam, znaczy... <laughs> Już mi się wszystko pomyliło, Julkowi powiecie, więc... Na razie ją wam nie powiem, nie pokażę, bardziej nie mogę się wysłowić jak na każdym filmie. I co tu tutaj jest? Pewnie wy się zastanawiacie, Wojtek, czym nam, czym... Nie umiem się wysłowić jak zawsze. Czym nas gdzieś zaskoczysz? A tutaj mnóstwo porozbudowałem. Tutaj będę... Tutaj po prostu robię swoją willę. Yy, tutaj mam takie... Yy, staw Wojtka tu jest. A tu będzie mój domek. O, ja bym chciał ogarnąć papuszkę, szybko daj. Daj ziarna. Ja bym chciał mieć papuchę. Ej, oni sobie robią teraz żarty. A jednego ziarna to już nie mogą dać. Kurde, nieważne. E, kiedyś się ogarnie. No, ale... O! Jest. A ja miałem od... Nie, po prostu ja jestem, widzowie, ślepy. Tu jest napis Dom Wojtka. Gdzie jest ta papuszka? Szybko, szybko, szybko. O, ja chcę mieć. Ja chcę cię mieć. Ale...
Mm, tutaj jest tunel, którym będziemy wypływać. Tutaj y, w ogóle będziemy mieć do wypływania tunel. Tak on wygląda. Jeszcze nie dokończyłam. No pewnie widzicie, bo potrzebuję wiadro, wiem, jestem geniuszem. E. A te, ale teraz? Kurde, ile ona chce tego i, i tych, te ziarna. Kurde, jeszcze się rozpadało. E, no to idealną e, kupiłem e, widzom pogodę do nagrywania. My stąd idziemy e, do naszego sklepu. Mm. Tutaj to jest ładne. Czemu ja tego nie mogę zebrać? E, no. Kurde, tam coś znowu stuka robią na polu. Nie wytrzymamy. Mm. Jeszcze sobie tak. No, jestem najgorszym graczem w Minecraft. Tutaj sobie zabierzmy te... Ja sobie posadzę kakaowce. Kakao, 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 mało. Pamiętajcie, że yy, gracze na tym serwerze, którzy będą mieli kakaowce, to możemy być tylko my. My. Nie wiem, czy mogę wam teraz zaufać z pokazaniem tej bazy. Jeszcze przycie- przyczekam, aż będę konsekwent, będę pogadał, będę po prostu gadał z Julkiem, żeby nie oglądał e, filmów, które nagrywam. To jest ta baza. I powiem wam, że jest ona blisko tutaj. Mm. Mm. Gdzie to jest? Czemu ja tu daję? Ja nie wiem, jaki jestem dzisiaj nieogarnięty. Łohoho, jesteśmy jednymi z najbardziej bogatych. Jestem jeden najbogatszy. Trzeba zrobić motykę. Mm. Motyka.
dwadzieścia sześć. Motyka z faworyta. Ej, czy mi się zrobiła aktualka? Że mi się chyba zrobiła... Nie, nie zrobiła mi się aktualizacja. A ja zawsze nienawidziłem takiego enchantu. Ja wolę zawsze... Czemu? Ale czemu mam to wstrzymane? Ej, widzowie, bo coś dziwnego się stało. A sprawdźmy, czy na innym tak działa. Ej, drewno. Coś się... Ej, mi crafting się chyba... Coś... Ja nie miałem takiej opcji, widzowie, bo ja y, gram na starej i zwykle nie mam tak tutaj wstrzymane. Coś dziwnego się stało, a jak na przykład... Nie, y, zrobię... Nie, mi się chyba jakaś aktualizacja albo... Nie wiem, ja, widzowie, ja tu już zostawiam temat na inny odcinek, będę po prostu... Czemu to jest wstrzymane? Nie, widzowie, to jest... To jest przesada. To jest... Yy, Minecraft, co żeś mi zrobił. Teraz wszyscy będą pisać: eee, to jest aktualizacja, eee, eee, to jest aktualizacja. Tak będziecie pisać, pisać albo do mnie mówić, jak, jak się z wami spotkam. No, ale dziwne, ja już kończę materiał, bo ja muszę to ogarnąć.